Jak Polacy spędzają, spędzają czas nad Bajkałem?
Dobra, wstaliśmy. Wczoraj była tu nasiadowa przy ognisku. Ciekawa rzecz, tam się chodzi siku. Tutaj. Po prostu, no tam jest oddalone miejsce od to. Tu w Buriacji jest tak, że konie nie są jakby zagrodzone, są chodzą. Czekaj chwilę. A jak ktoś potrzebuje konia, na przykład chce zrobić z niego kiełbasę, bo tutaj tak jest, to przyjeżdża do lasu i go zabiera. On sobie tutaj normalnie, normalnie sobie po lesie chodzą i sobie jedzą trawę. Nikomu to nie przeszkadza. A my mieliśmy taki ładny widok. Idziemy się kąpać. Bo warto, ale będzie zimno. Okej, już to, już to wiem. Jak tam Katarzyna? Poranek?
Dobrze.
Wczoraj niestety na zmęczenie trochę jeszcze dopadło i padliśmy dosyć wcześnie. Ale było ekstra. To jest podanie. Pod słońce to może być średnie.
Ktoś tam się kąpie.
Tam jest dania. <laughs>
Gołą dupą.
Tak. I Ksyusza pewnie też będzie raczej się kąpać podobnie, także musimy pójść gdzieś indziej.
Jedziemy tam.
No, wczoraj się ten z Danią poszliśmy kąpać i wprost padło, że się kąpiemy bez gaci, więc <laughs> już moim ziomem. <laughs> Tak. Ale Bajkał jest naprawdę chłodny. No, myślę, że Bałtyk na początku sezonu, może coś w tym stylu. A podobno teraz jest ten miesiąc, gdzie jest najcieplejszy.
Ej, ja nie mam... Wiesz co, ja muszę...
Kasia jeszcze zapomniała. Teraz podobno jest najcieplejszy. No. Ech, o. A w ogóle to, co widać tam na horyzoncie, to jest Olchon. Raczej nie do końca, bo przed Olchonem jest jeszcze taka, taka niska, mała wysepka i dopiero jest Olchon. A to, co tutaj widać, to jest małe morze. No i tu jest najcieplej. Najcieplejsza woda. Bo jest jakby taki mały akwen się robi i najszybciej się nagrzewa.
A Rosjanie mają taki, no przynajmniej tutaj oni mieli taki zwyczaj, że pije się z jednego kubka. Jeden taki metalowy kubek, jaki ja kiedyś miałem dalej w domu, jeszcze taki mamy.
One są teraz popularne bardzo.
One są teraz podobno popularne, to były stare kubki mojej babci jeszcze. Takie metalowe, e, e, z uchwytem, półlitrowe, takie, takie emaliowane.
Z uchwytem, one są półlitrowe zazwyczaj. Idziemy?
To w takim kubku wczoraj piliśmy, normalnie było zalane tam pół kubka i, i szło dookoła. I oni nie zapijają w ogóle, tylko zagryzają, ale fajne zagryzy. Ogóry były mało solne wczoraj, sałatka była. E, na początek wjechała oczywiście zupa. Wjechała oczywiście zupa. E, boczek taki w takie trochę większe kostki, podsmażony, też fajna sprawa. To było, to było chyba super, to było ekstra do zagryzania wody. Bimbru, tak na dobrą sprawę. Bo dziadek Dani robi bimber co tydzień się <laughs> okazało. No, super, to sobie zejdziemy na dół. Ta ekipa ma jeszcze krosa, przywieźli sobie kajaczek i sobie też latają tutaj. Mega opcja. Ja mógł tutaj siedzieć cały tydzień, spokojnie. I tak już nas Dania przegadał, będziemy siedzieć do czwartku. Czyli jeszcze dzień dłużej niż myśleliśmy. No ale warto. Dobra. Idziemy się kąpać. Chwilę. Dobra. Będzie zimno. Kończymy.
Właśnie jesteśmy nad Bajkałem, gdzie jest ujście rzeki Samara chyba, ale nie pamiętam. To była droga, gdzie pierwsi Rosjanie przybyli tutaj nad Bajkał, tędy, jest taki wyłom między górami. A rzecz, którą chcę wam jeszcze pokazać, to jest, działa bardzo intensywnie szamanizm. Ale to za chwilę. A tutaj są takie starożytne malowidła. Kilka tysięcy lat wstecz. Tu. Trzeba pochlapać wodą, bo tego nie widać. I oni to malowali. To co w, w kałuży takie żółte jest, to jest ten, ten żelazo wytrącone. Tutaj niby Dania opowiadał, że to są trójzęby, żeby kogoś zabić. Tu też, a tutaj, że niby jest człowiek, który, e, który ucieka. Takie coś jest namalowane. No i tutaj też jest taki kamień, ten największy, na którym zabijają rytualnie barany i tam też kładą kamienie i pieniądze, żeby tam ich modły się spełniły. No nie można tego zabrać, bo to jest tak jakby zabierać Bogom, dlatego te kamienie wszędzie tak są poukładane i to tak wygląda. Takie stożki. To jest właśnie ten kamień, na którym ubijano barany. I tutaj też są modły, są te pieniążki na przykład tu widać. Chyba, bo nie widać. Widać. Podobno pod tym jest jeszcze gdzieś stara krew. Że tutaj barany ubijano. I jeszcze są te wstążeczki. To też jest z tym związane. Z tym szamanizmem. I to też tam wpisuje się niby na tych wstążeczkach modlitwę, tam prośbę i się zawiesza. I naprawdę wokół Bajkału jest tego całkiem sporo. Teraz idziemy nad strumień. Pokażę jeszcze to. O. Idziemy nad strumień się wykąpać. A czuję, że będzie grubo, bo jest maks zimna woda. I rośnie tu rabarbar. Jedliśmy rabarbar. Też śmiesznie.
Lepiej stamtąd jeszcze dalej. Bo tam taki wejście taką, wiesz, powoli.
Я думаю, здесь вода градусов четыре.
Да ну? Да ты чё?
Да, да, нет.
Нормальная вода.
Ты что, еще раз пошел?
Там в Сарме выше есть, знаешь, какая штука крутая? Там есть, короче, нырялки еще. Обалденные. Прям камень с него в глубину большую. Ну это надо далеко.
А, ну есть нырялка там хорошая под мостом.
Ты не мешай съемкам.
А,
Залез в кадр тоже. А человека снимает.
To nie jest ruska bania. Jak zimno!
Jak Polacy spędzają, spędzają czas nad Bajkałem? Będzie tam powiem?
Ale się stara.